Mówić?
Czy Pani miała wpływ na kartę menu w tej restauracji albo na wystrój, na cokolwiek tutaj?
Znaczy, ja ogólnie rzecz biorąc mam wpływ na to, że rodzę dzieci, które potem się same kształcą i wydaje mi się, mam taki wpływ na tą restaurację, jaki może mieć matka wpływ na swoje własne dziecko. Tadeusz jest twórcą nie tylko wnętrz, nie tylko menu, ale również zdjęć na temat jedzenia i jest osobą, która do jedzenia podchodzi dużo bardziej intelektualnie, jest dużo większym znawcą ode mnie.
Jeżeli przyjmiemy, że śniadanie to jest najważniejszy posiłek dnia, czy powie Pani, co jada na śniadanie?
Sok z pomarańczy, kawa, czasami jajko na miękko z pieczenia. Najbardziej na świecie lubię kaczkę.
W jaki sposób przyrządzoną?
Tradycyjnie po polsku, tak.
Tradycyjna kaczka po polsku.
Zwyczajna z jabłkami, dobrze upieczona w momencie, z chrupką skórką, pampuchami i buraczkami, ubóstwem.
Czego brakuje polskim restauratorom?
Chyba najbardziej mi brakuje tego, że nie do końca wiedzą, po co robią restaurację. Że im się wydaje, że to jest genialny biznes i to jest największy błąd. Restauracja może być biznesem, ale najpierw ma być pasją. Człowiek, który zaczyna restaurację, powinien mieć mało stolików albo zasób pieniędzy. Ja uważam, że to, co się dzieje teraz, że jest tak dużo restauracji, tak bardzo do siebie podobnych, z identycznym menu, jest największą plagą Polski. Wszędzie jest mozzarella z pomidorami, wszędzie jest dewola i wszędzie jest coś jeszcze carpaccio teraz i tatar z łososiem, można się wyżywać.
I ostatnio hamburger, jak Pani sama pisała.
Tak, to prawda. Ale jeśli jest dobry, to niech będzie.
Koleżanka mnie tutaj sprowadziła.
Z jakiego powodu?
Ponieważ wygrała konkurs na Facebooku, otrzymała podwójne zaproszenie i zaprosiła mnie.
Czy jesteście Panie fankami Magdy Gessler?
Tak.
Właśnie mamy tutaj książki, tak.
I rozumiem, że po autografy.
Czekamy właśnie.
Architektura piękna. Super, super.
A czy próbowaliście już Państwo czegoś z menu?
Tak, to co jest na tablicy wszystko. Śledź bardzo dobry, kaczuszka bardzo dobra, także menu wyśmienite.
Dzisiaj otwarcie, więc jest tłok, ale innego dnia wybierzecie się tutaj?
Na pewno. Na pewno 100% odwiedzimy restaurację.